Witam Was, moi drodzy. W tym filmie pokażę Wam relację z budowy modelu Hawker Tempest firmy Matchbox w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. A forma wtryskowa do tego vintage'owego modelu powstała w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. I garść informacji. Hawker Tempest to brytyjski samolot myśliwski i szturmowy zaprojektowany i zbudowany w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim w wytwórni Hawker Aircraft. Hawker Tempest był uzbrojony w cztery działka dwadzieścia milimetrów. Tempesty wprowadzono do służby w dywizjonach w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Na samolocie tym również walczyli polscy piloci, którzy wykonywali głównie loty szturmowe oraz zwalczali niemieckie bomby latające V jeden. I przechodzimy do modelu. Tu z drugiej strony tego opakowania Matchbox macie dwie wersje malowań do tego samolotu Tempest, dla wersji brytyjskiej i dla sił indyjskich. I właśnie dla sił indyjskich ja wykonam ten model. Tu macie boki tego vintage'owego opakowania tego modelu firmy Matchbox. I tu widzicie tą wersję indyjską. I model będzie właśnie wykonany według tej, tego tutaj schematu. Tu mamy instrukcję tego modelu Hawker Tempest. Tu macie wypraski w takim kolorze ciemnooliwkowym, bardzo dobrze wykonane, bez nadlewek, bez wypływek. A tu jak w starym winie rocznik tego modelu z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego. Tutaj macie również wzmiankę, gdzie zostało to wyprodukowane i rok produkcji. Przechodzimy do wyprasek skrzydeł, które są w takim kolorze ciemno-szarym. Owiewka do tego modelu. Tutaj macie kalkomanię dla wersji brytyjskiej i dla indyjskiej. No i zaczynamy budowę tego modelu w starym stylu. Wewnętrzne połówki tego modelu samolotu pomalowane kolorem R A F Interior Green. Tutaj macie złożone skrzydła, y, połówki kadłuba przygotowane do montażu. Tutaj macie drugą stronę tych skrzydeł. No i montujemy skrzydła do kadłuba. Tutaj widok od spodu tego modelu. Tu po zmontowaniu kadłuba ze skrzydłami uwidaczniają się szczeliny, które trzeba będzie wyszpachlować. I tu też widać szczelinę, którą trzeba będzie zaszpachlować.
Tutaj silnik złożony i przygotowany do montażu z kadłubem. A tutaj już silnik zmontowany do kadłuba. I tutaj również uwidaczniają się szczeliny, które trzeba będzie wyszpachlować. Tutaj rzut z góry na ten zmontowany model. Tutaj wyszpachlowałem te szczeliny, o które Wam wspominałem, od spodu modelu tego samolotu. A tutaj wyszpachlowanie tych szczelin od góry samolotu. Tutaj wstępnie pomalowany samolot kolorem srebrnym, który będzie do wersji indyjskiej. Żeby ożywić ten model, dodałem tutaj figurkę pilota, która również jest zawarta w tym zestawie Matchboxa. A tutaj już gotowy model, złożony, pomalowany po nałożeniu kalkomanii. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście malowanie dla indyjskich sił powietrznych. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentowania, do łapkowania, a jeżeli chciałby ktoś wesprzeć ten kanał subskrypcją, to będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam serdecznie.